Na program zaprosił sponsor. Producent śmietanki łaciatej.
Sponsorem programu był Bank PKO SA, właściciel aplikacji mobilnej PeoPay do konta Przekorzystnego.
Sponsorem programu był dystrybutor aerozolu Sachol Fast Effect na afty i aftowe zapalenie jamy ustnej.
Mega okazje w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, pralki, airfryery, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Huawei Watch 5. Stworzony, by wyglądać pięknie przez lata. Udoskonalony, by działać w Twoim rytmie. Gotowy, by pomóc Ci zarządzać Twoim samopoczuciem. Nadążający za tempem Twojej codzienności. Huawei Watch 5. Smartwatch Twojej przyszłości. Teraz w ofercie premierowej.
No weź do tej piłki, no. No weź aż skarbie narodowy, ty no!
Będzie match point!
Nie! Internet się zaczął!
Zapraszam do mojej loży 5G.
Gniewko wie, że w loży z nowym 5G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile 9999 GB i hot dog gratis.
A, czyli ty tu kupuje się wyjściówki do tej loży 5G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Żabka, uwolnij swój czas.
Marzę o takiej podróży.
A podróż marzy, byś się wyprawił do kolektury.
Uszczypnij mnie.
Mnie też.
Szczęście trafia się w lotto. Teraz do wygrania 2 miliony złotych.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ codziennego nawadniania z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Orial Aqua Plus wspomaga wchłanianie wody, a codzienne nawadnianie inspiruje Cię do dzielenia się pełnią życia z całym światem. Bo kiedy jesteś pozytywnie nawodniony, pozytywnie odbierasz każdy dzień. Codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus pozytywnie wpływa. Szukaj w aptekach.
Mężczyzna jest zawsze tam, gdzie jest potrzebny. Na przykład w prawym górnym rogu. Więc kiedy problemy z prostatą atakują, Prostamol Uno staje w obronie. Tylko jedna kapsułka dziennie. Prostamol Uno spowalnia rozrost prostaty i pomaga odzyskać kontrolę, kiedy tego potrzebujesz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek.
Super, super, super sobota w Kauflandzie.
W tę sobotę tuszka kaczki tylko 9,99 za kilogram z Kaufland Card. A kapusta biała młoda jedynie 2,99 za sztukę. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Tak działa kostka czekolady Wedel, a tak całe Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień 10 tysięcy złotych. Wedel z przyjemnością.
Kuba w poniedziałek?
W poniedziałek ja nie mogę. A wtorek albo środa? W czwartek mam dyżur, w piątek zebranie.
W sobotę. Nie, ty też nie możesz w sobotę.
Niedziela.
Niedziela. Niedziela będzie dla nas.
Niedziela będzie dla nas.
Mamy to.
Mamy to. Niedziela będzie dla nas i dla was, drodzy państwo.
Do zobaczenia w piosence dla ciebie.
Piosenka dla ciebie w niedzielę o 12:55.
Zapraszamy do Deli Park Natura. Park kreatywnej zabawy, pełnych atrakcji z nową strefą wodną na upalne dni. Baseny, zjeżdżalnie, zabawki wodne, hydropark, tężnia, strefa relaksu z piaszczystą plażą i wiele innych atrakcji dla dzieci na świeżym powietrzu. Jeśli nie wystarczy Wam dnia, tuż przy parku znajduje się hotel. Deli Park, tylko 15 km od Poznania.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten przepiękny, słoneczny dzień. I taki właśnie słoneczny dzień będzie przez cały dzisiejszy czas. Kolejny dzień ze słońcem to niedziela. Co nas czeka? 23-25 stopni. Słoneczna aura utrzyma się do końca dnia. Wiatr dziś powieje słabo ze wschodu i z południowego wschodu. Ciśnienie będzie spadać. Na barometrach w Poznaniu 1015 hektopaskali. Warunki biometeo bardzo dobre.
I niedziela, tak jak wspomniałam, bardzo ładna, słoneczna i ciepła. W poniedziałek niebo nam się zachmurzy, przelotnie może z chmur popadać deszcz, obniży nam się temperatura, dokładnie takie same wartości we wtorek, 23 stopnie. Więcej chmur niż słońca na niebie, ale we wtorek już bez przelotnych opadów. Życzę Państwu tego miłego, słonecznego, pięknego dnia. Do zobaczenia.
Media są po to, abyśmy wiedzieli, co się dzieje w naszym regionie, w naszym kraju, na świecie.
Ale media nie są po to, żeby narzucać wam opinie. Informacje są po to, żeby dostarczać wiedzy, czyli mówić o faktach, o tym, co się zdarzyło.
A nie o tym, co zdarzenia myśli autor materiału.
Informacje to nie ocenianie.
Informacja to fakty, tylko to, co się zdarzyło.
Im więcej różnych punktów widzenia, tym lepiej.
Informacja nie może narzucać opinii.
Informacja nie może zaczynać się od oceny, bo narzuca jakiś pogląd, zamiast opowiadać o zdarzeniu.
Artykuły w mediach to nie wyrocznia. Ważne jest też to, co ty o nich myślisz.
Jeśli informacja dotyczy polityki, to ważne, żeby wypowiadały się wszystkie strony.
Tak jak grupa osób rozmawia przy stole. Jeśli ktoś nie może się wypowiedzieć albo ma mniej czasu, rozmowa nie jest sprawiedliwa.
Jeśli ktoś w rozmowie jest zakrzykiwany i nie daje mu dojść do słowa, to nie jest to uczciwa rozmowa.
Tak samo w mediach autor artykułu albo prowadzący program musi traktować wszystkich rozmówców tak samo.
Jeśli kogoś faworyzuje, to oszukuje.
Dziennikarstwo to nie boks, nie jest od tego, by kogokolwiek atakować.
Media społecznościowe zamykają ludzi w ich poglądach.
Pokazują to, co lubisz, czyli rzadko spotykasz się z innym punktem widzenia.
Warto znać różne punkty widzenia, wzbogacają Twoją wiedzę o świecie.
Można się z kimś nie zgadzać, ale szanować jego zdanie.
Wielkopolskie Rytmy Młodych w studiu TVP Poznań. Konkurs od lat przyciąga utalentowanych muzyków.
Dokąd pójść, jakich użyć miar, chcąc przemienić świat?
Pięcioro finalistów zagra 17 lipca w Jarocińskim Amfiteatrze. Zwycięzca na dużej scenie w ramach legendarnego Jarocin Festival. 4 koncerty półfinałowe i wiele wspomnień na naszej antenie. W każdą niedzielę od 8 do 29 czerwca o 18:50.
W poniedziałek 16 czerwca o godzinie 11 zapraszamy na koncert studia TVP3 Poznań w ramach sceny telewizji. Projekt pod tytułem Poranki z Amadeusem w wykonaniu Orkiestry Kameralnej Polskiego Radia Amadeus przeniesie młodych widzów w samo serce muzyki orkiestrowej, pogłębiając jednocześnie ich wiedzę z zakresu teorii muzyki.
Na pewno będzie to dla Was ogromnym przeżyciem móc doświadczyć muzyki na żywo, muzyki klasycznej.
Widowisko muzyczne w wykonaniu znakomitej orkiestry pozwoli poczuć potęgę muzyki z unikalnej perspektywy i zobaczyć, jak Anna Duczmal-Mróz współpracuje z muzykami. Maestra wprowadzi widzów w świat muzyki, opowiadając o historii i strukturze wykonywanych utworów.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten przepiękny, słoneczny dzień. I taki właśnie słoneczny dzień będzie przez cały dzisiejszy czas. Kolejny dzień ze słońcem to niedziela. Co nas czeka? 23-25 stopni. Słoneczna aura utrzyma się do końca dnia. Wiatr dziś powieje słabo ze wschodu i z południowego wschodu. Ciśnienie w ciągu dnia będzie spadać. Na barometrach w Poznaniu 1015 hektopaskali. Warunki biometeo bardzo dobre. I niedziela, tak jak wspomniałam, bardzo ładna, słoneczna i ciepła. W poniedziałek niebo nam się zachmurzy, przelotnie może z chmur popadać deszcz, obniży nam się temperatura, dokładnie takie same wartości we wtorek, 23 stopnie. Więcej chmur niż słońca na niebie, ale we wtorek już bez przelotnych opadów. Życzę Państwu tego miłego, słonecznego, pięknego dnia. Do zobaczenia.
Czytaj, by nic cię nie ominęło.
Telekurier, magazyn reporterów Telewizji Polskiej. Ewa Siwicka, witam Państwa i zapraszam. Czynne spowodowanie śmierci.
Nieumyślnie spowodował śmierć Wojciecha. Zepchnął go z pomostu do jeziora, w wyniku czego doszło do jego śmierci przez utonięcie.
Cieszył się, że oszukał sąd.
Będzie złożony wniosek o uzasadnienie i będziemy decydowali o kierunku dalszego postępowania.
Szczegóły tej sprawy w najbliższym Telekurierze, czyli we wtorek. Zapraszam i polecam. Do zobaczenia.
To miało być największe sportowe święto tego roku w Żninie. Druga eliminacja motorowodnych Mistrzostw Świata w prestiżowych formułach 125, 250 i 500, a także kolejna odsłona Mistrzostw Polski w czterech innych klasach zgromadziła na starcie rekordową liczbę ponad 80 zawodników z 13 państw. Ale tym razem karty rozdawała niestety kapryśna i nieprzewidywalna pogoda.
Obszerna relacja motorowodnych Mistrzostw Świata w Żninie na naszej antenie w najbliższą sobotę 14 czerwca o 17:15.
Nazwa Brama Puszczy wynika z położenia Obrzycka. Jesteśmy położeni nad rzeką Wartą, a za nią rozpościera się przepiękna Puszcza Notecka.
Przybliżamy ludziom ważną rolę, jaką pełni ochrona środowiska w naszym życiu.
Jest to bardzo popularne miejsce dla rekreacji także mieszkańców spoza gminy i spoza powiatu szamotulskiego.
Brama Puszczy. Sobota, godzina 19:05.
Wielkopolskie rytmy młodych w studiu TVP Poznań. Konkurs od lat przyciąga utalentowanych muzyków.
Dokąd pójść, jakich użyć miar, chcąc przemienić świat?
Pięcioro finalistów zagra 17 lipca w Jarocińskim Amfiteatrze. Zwycięzca na dużej scenie w ramach legendarnego Jarocin Festival. 4 koncerty półfinałowe i wiele wspomnień na naszej antenie. W każdą niedzielę od 8 do 29 czerwca o 18:50.
Wieczorami chłopcy wychodzą na ulicę, marzą o życiu w dalekich krainach, spoglądając w puste lornetki butelek, dyskutują o amerykańskich filmach.
Beatyfikacja księdza Stanisława Streicha to jest ten punkt.
Szczęść Boże.
Wielkopolskie rytmy młodych w studiu TVP Poznań. Konkurs od lat przyciąga utalentowanych muzyków.
Dokąd pójść, jakich użyć miar, chcąc przemienić świat?
Pięcioro finalistów zagra 17 lipca w Jarocińskim Amfiteatrze. Zwycięzca na dużej scenie w ramach legendarnego Jarocin Festival. 4 koncerty półfinałowe i wiele wspomnień na naszej antenie. W każdą niedzielę od 8 do 29 czerwca o 18:50.
W poniedziałek 16 czerwca o godzinie 11 zapraszamy na koncert studia TVP3 Poznań w ramach sceny telewizji. Projekt pod tytułem Poranki z Amadeusem w wykonaniu Orkiestry Kameralnej Polskiego Radia Amadeus przeniesie młodych widzów w samo serce muzyki orkiestrowej, pogłębiając jednocześnie ich wiedzę z zakresu teorii muzyki.
Na pewno będzie to dla Was ogromnym przeżyciem móc doświadczyć muzyki na żywo, muzyki klasycznej.
Widowisko muzyczne w wykonaniu znakomitej orkiestry pozwoli poczuć potęgę muzyki z unikalnej perspektywy i zobaczyć, jak Anna Duczmal-Mróz współpracuje z muzykami. Maestra wprowadzi widzów w świat muzyki, opowiadając o historii i strukturze wykonywanych utworów.
Czy geny mówią wszystko o człowieku? Z pewnością nie, ale na podstawie ich analizy można zapobiegać chorobom, leczyć.
Czytaj, by nic cię nie ominęło.
Zapraszamy do Deli Park Natura. Park kreatywnej zabawy, pełnych atrakcji z nową strefą wodną na upalne dni. Baseny, zjeżdżalnie, zabawki wodne, hydropark, tęż, strefa relaksu z piaszczystą plażą i wiele innych atrakcji dla dzieci na świeżym powietrzu. Jeśli nie wystarczy Wam dnia, tuż przy parku znajduje się hotel. Deli Park, tylko 15 km od Poznania.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten przepiękny, słoneczny dzień. I taki właśnie słoneczny dzień będzie przez cały dzisiejszy czas. Kolejny dzień ze słońcem to niedziela. Co nas czeka? 23-25 stopni. Słoneczna aura utrzyma się do końca dnia. Wiatr dziś powieje słabo ze wschodu i z południowego wschodu. Ciśnienie w ciągu dnia będzie spadać. Na barometrach w Poznaniu 1015 hektopaskali. Warunki meteo bardzo dobre. I niedziela, tak jak wspomniałam, bardzo ładna, słoneczna i ciepła. W poniedziałek chmurzy, przelotnie może z chmur popadać deszcz, obniży nam się temperatura, dokładnie takie same wartości we wtorek, 23 stopnie. Więcej chmur niż słońca na niebie, ale we wtorek już bez przelotnych opadów. Tego miłego, słonecznego, pięknego dnia. Do zobaczenia.
To miało być największe sportowe święto tego roku w Żninie. Druga eliminacja motorowodnych Mistrzostw Świata w prestiżowych formułach 125, 250 i 500, a także kolejna odsłona Mistrzostw Polski w czterech innych klasach zgromadziła na starcie rekordową liczbę ponad 80 zawodników z 13 państw. Ale tym razem karty rozdawała niestety kapryśna i nieprzewidywalna pogoda. Obszerna relacja z motorowodnych Mistrzostw Świata w Żninie na naszej antenie w najbliższą sobotę, 14 czerwca o 17:15.
Nazwa Puszczy wynika z położenia Obrzycka. Jesteśmy położeni nad Wartą, a za nią rozpościera się przepiękna Puszcza Notecka.
Przybliżamy ludziom ważną rolę, jaką pełni ochrona środowiska w naszym życiu.
Jest to bardzo popularne miejsce dla rekreacji także mieszkańców spoza gminy i spoza powiatu szamotulskiego.
Brama Puszczy. Sobota, godzina 19:05.
Wielkopolskie rytmy młodych w studiu TVP Poznań. Konkurs od lat przyciąga utalentowanych muzyków.
Dokąd pójść, jakich użyć miar, chcąc przemienić świat?
Pięcioro finalistów zagra 17 lipca w Jarocińskim Amfiteatrze. Zwycięzca na dużej scenie w ramach legendarnego Jarocin Festival. 4 koncerty półfinałowe i wiele wspomnień na naszej antenie. W każdą niedzielę od 8 do 29 czerwca o 18:50.
Nareszcie.